W dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do Worldboxa, ponieważ gra dostała największą aktualizację od samego początku istnienia tej gry i zmian jest tak dużo, że musiałbym pewnie nagrać szczegółowe omówienie wszelkich zmian, ale dzisiaj zmierzę się dwóch bogaczy z setką biedaków, którzy nie będą mieli kompletnie nic i słyszycie pewnie, że jest muzyka w tej grze i są dźwięki, co jest według mnie ogromną zmianą i wracamy sobie do Worldboxa, więc jeżeli czekaliście na tą grę, koniecznie teraz zostawcie lajka, no jeżeli chcecie więcej filmów, to też subskrybujcie kanał. I słuchajcie, bogacze na razie też nic nie mają i bogacze są tylko, mają taką nazwę, ale spokojnie, właśnie już to zmieniamy, ponieważ damy im troszeczkę rzeczy, żeby było im prościej. Czyli proszę bardzo, dużo żelaza, dużo mitrilu, dużo po prostu wszystkiego, wszystkich surowców, jakie tutaj będą. Jeżeli chcecie jedzenie, nie ma problemu, ja jestem waszym sługą dzisiaj i będę wam dawał co chcecie. Chcecie kurczaki? Spoko, dostaniecie mnóstwo kurczaków, które będą się pewnie tutaj jeszcze mnożyły. A tym, co mogę dać? Im mogę dać niedźwiedzia, który ich pewnie zabije, ale nie, nie będziemy tego na razie robili, chociaż wiecie co, pyk, <laughs> będą od samego początku mieli jakieś wyzwanie. Zobaczymy, czy któryś z nich umrze, czy dzięki temu, że zabiją sobie pierwszego niedźwiedzia, będą mieli coś do jedzenia i o kurde, pokonali go. Także biedacy, bardzo dobrze sobie radzicie. Jeszcze nie ma żadnych modów na dodawanie chyba perków, z tego co kojarzę. Dodaj do ulubionych cechy. Cudowny narodziny, maksymalny wiek plus 20, płodność plus 20%. I słuchajcie, gra teraz posiada naprawdę dużo nowych mechanik i nie mogę się doczekać, aż wam wszystkie je pokażę, bo będą mogły być spiski, jakieś sojusze. Mamy teraz ery normalnie w świecie, na przykład teraz mamy epokę nadziei i w sumie nie mam pojęcia, co daje ta epoka. Każda światowa epoka ma swój wpływ na świat i trwa przez 50 lat. Tutaj możesz wybrać epoki, które chcesz mieć w swoim świecie. Wszystkie epoki, epoka słońca, epoka ciemności, łez, księżyca, rozpaczy, popiołu, lodowcowa, epoka cudów i epoka chaosu. Kurde, ale to się fajnie wszystko zapowiada. Niektóre na przykład państwa będą mogły knuć przeciwko sobie. Ja już nie mogę się doczekać map świata, map Europy, gdzie poprowadzimy Polskę, żeby objęła panowanie nad całym światem, ale na przykład niektóre państwa będą mogły spiskować przeciwko Polsce. Tak samo zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało tutaj. Przyspieszmy sobie czas razy 5, tego też nie było. Było chyba przyspieszenie... Nie, było przyspieszenie razy 5. Gadam teraz głupoty, ale słuchajcie, dawno też nie grałem, więc muszę sobie wszystko tutaj na spokojnie przypomnieć. I bogacze. Bogacze, bogacze, bogacze. Czy ja mogę wam na przykład ulepszyć od razu budynki? Albo nie! Dam wam błogosławieństwo, żebyście byli silniejsi i żebyście pracowali bardziej wydajnie, ponieważ oni nie będą bogaci tylko materialnie, będą bogaci duchowo, będą bogaci, czekajcie, muszę coś wymyślić, a bogaci pod względem kawy, którą mają w organizmie. Wszystko, co będą chcieli, ja im tutaj zapewnię i zobaczymy, czy poradzą sobie z nimi. No, biedacy na razie mają tylko i wyłącznie 100 osób. W sumie to mnie ciekawi, że oni jeszcze się nie rozmnażają, a w prawach świata mam tak, dzieci będą się rodziły w wioskach. Chyba że oni nie są jeszcze zbytnio, wiecie, doświadczeni I nie chcą się rozmnażać, ale bogacze z tego korzystają, więc dla mnie to jest oczywiście plus. I mógłbym królowi, gdzie jest król? Tu jest król, chodź tutaj królu, mam dla ciebie pewne rzeczy, cechy, możemy mu coś dać. Dusza, niektórych jak widzicie nie mam, bo są nowe traity, specjalnie dotykać. Okej, to nie będziemy tego robili, ale jako że to jest nasz król, no to damy mu cechy takie, żeby mógł je przekazywać właśnie innym potomkom swoim, więc kłamliwy nie, nieugięty, spokojny, paranoidalny, ambitny. Oczywiście będziesz ambitny, będziesz chciwy, tak, będziesz chciwy, szczery, szalony górnik, o, to się na pewno przyda, szczęściarz, nieśmiertelny, lecząca aura. Ja też nie chcę tutaj robić, wiecie, jakiegoś boga albo czegoś takiego. Chodzi mi o to, że chcę dać traity, które będą pasowały do takich właśnie osób bogatych. Jak widzicie, jest kolejna zmiana. Mamy w końcu pokazane, na co wpływa kolejna, znaczy dana cecha, czyli atrakcyjny cykl, dyplomacja plus 2, zarządzanie plus 1, cios krytyczny i płodność. Dobra, dawaj mi to. Zwinny też będziesz. Będziesz miał wszystko, także to jest nasz król, a król biedaków, gdzie oni są? Ojejku, widzicie, króla biedaków będzie bardzo ciężko dorwać, ale mamy go. Czyli on jest atrakcyjny i geniusz. O nie, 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 nie. Znaczy, w sumie to wiecie, to nie jest tak, że osoba biedna nie może być genialna albo nie może być atrakcyjna, ale musimy troszeczkę ich osłabić jeszcze. Tak patrzę, że nie pasuje mi żadna cecha, jaką oni tutaj mają, więc zostawimy to tak jak jest. Niech się po prostu na spokojnie rozmnażają i jak widzicie są mury. Te mury są, wiadomo, tylko i wyłącznie po to, żeby oni od razu nie walczyli. Nawet jaki wy macie poziom rozwoju swojego państwa? Czy mogę to zobaczyć? Bogacze, halo, potrzebuję was teraz. Królewsze Bogactwo, wiek 8, władca Nukepcha, wpływ. I mamy, zobacz swoje królestwa, to jest nasza stolica, kulturę jaką mamy. Ogólnie jest mnóstwo takich rzeczy, które doszły w tle. Czyli to nie jest jakaś ogromna bomba, która została dodana, nie, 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 ale właśnie to jest powiązane z cywilizacjami, dzięki czemu te scenariusze, wszystkie te sojusze i tak dalej, wszystko będzie od razu lepsze. Posortuj wieki, posortuj populację, posortuj armią. What? Dobra, nie spodziewałem się takich rzeczy. I w tych wszystkich wioskach są nawet klany, co mnie trochę zaskoczyło. Na przykład w tym Kadihaku jest 7 osób. Kill, Build, Worship. Okej, dobra, <laughs> niech będzie 7 osób w tym klanie i te klany też będą, z tego co wiem, mogły przeciwko sobie spiskować, tylko halo, dlaczego wy się nie rozmnażacie? Czy ja muszę dodać im kolejną osobę, która jakby pokaże im, jak się rozmnażać? Dobra, dam im dwie osoby, tak wiecie, żeby mieli, bo trochę w dziwną stronę to zaczyna iść, że chyba, że oni mają za dużo miejsca. Znaczy za mało miejsca na rozmnażanie się i dlatego na razie nie chcą się rozmnażać. Dobra, zostawimy ich tutaj, niech oni na spokojnie się rozbudują i zobaczymy, czy bogacze sobie poradzą z biedakami, no bo biedacy nie mają kompletnie nic. Mają tylko i wyłącznie Skały i drzewa. O nie, tu gdzieniegdzie pojawiają się surowce, więc musimy od razu to wyłączyć. Minerały. Minerały będą pojawiać się na biomach. Oj nie, tak się nie będziemy bawili. Słuchajcie, jeżeli wydobyliście coś, bardzo fajnie, ale no ja nie pozwolę, żeby tutaj były surowce u biedaków. Także za karę, że mi tego nie zgłosili na samym początku, skasowałem im po prostu wszystkie surowce, jakie mają na mapie. Także teraz tylko i wyłącznie będziecie musieli posługiwać się drewnem. Zaczęła się kolejna era, dlatego jest taki przyćmiony troszeczkę obraz i jest to epoka popiołu. I mamy tutaj napisane: ta epoka będzie czasem chorób. W powietrzu gęstym od dymu i cząsteczek pyłu, które powodują śmiertelną chorobę znaną jako gorączka pylna. To nie najlepsza chwila, by żyć, ale ludzie wciąż będą mieć nadzieję, że ujrzą kolejny wschód słońca. I bogacze będą mieli, powiedzmy, taką fajną rzecz, bo musimy sobie wmówić, że oni mają wyższy poziom medycyny rozwinięty właśnie na tej wysepce, dlatego ja będę co jakiś czas po prostu ich leczył, uzdrawiał od jakichkolwiek chorób, jakie będą tutaj właśnie ich trawiły, a biedacy, no co mogę powiedzieć, no macie dużo terenu, będziecie mogli zająć kolejne wioski i wyprodukować kolejnych ludzi, ale widzicie, jak dużo osób umiera? Co chwilę umierają. Królo, ja pierdzielę, ta choroba naprawdę dziesiątkuje tutaj wszystkich. I oni z jakimiś wilkami walczą. No róbcie co chcecie, ja się skupię tylko na moich ziomalach. Chroni stworzenie do otrzymywania obrażeń? Nie. Chyba będę musiał po prostu przywracać. Cud, usuwa choroby i infekcje. O właśnie, tego szukałem od samego początku, tak szczerze. Także proszę bardzo, dostaniecie teraz tutaj uzdrowienie ze wszelkich chorób. I ziemia się trzęsie, czyli dostaliśmy jeszcze trzęsienie ziemi. Jeszcze jakby było nam mało. Ale dobra, musimy przetrwać tą epokę i zobaczymy, co będzie dalej. Minęło naprawdę dużo czasu, więc powoli będziemy się szykowali do wojny. Jak widzicie, biedacy zajęli każdy tutaj teren i napiszcie teraz w komentarzu, kto według was wygra, bo ja, mimo tego, że bogacze co chwilę im dawałem surowce, co chwilę, wiecie, leczyłem ich z chorób i tak dalej, i tak dalej, zresztą widzieliście to wszystko, to jednak jestem prawie o tym przekonany, że tutaj biedacy sobie po prostu lepiej poradzą, bo przytłoczą liczebnie właśnie tych bogaczy. Więc to, włączamy sobie, uwaga, bunty? Nie. Dyplomację. Królestwa mogą wypowiadać wojny oraz zawierać pokoje i jak pewnie zauważyliście, jest wyłączony głód oraz wiek stworzeń, ponieważ nie wiedziałem, jak to dokładnie wpłynie tutaj na wszystko, także tworzymy pierwszą ścieżkę pomiędzy tymi królestwami. Leśny grunt, cyk. A może, wiecie co, chciałem na początku powiedzieć, że no może zrobimy tak, że w każdą stronę świata będą po prostu szły te drogi, ale nie. Na razie jedna, jedyna droga i możemy tutaj szept wojny zrobić. Inspiracja, nienawiść. Spraw, by wszyscy znienawidzili to królestwo. Wyszeptaj komuś do ucha, by zaczął wojnę. Dobra, to wyszeptamy im.
O kurde, ale to jest fajnie. Bogacze zostali wybrani, teraz wybierz cel do zaatakowania. Ale to zmienili. Dobra, zobaczmy, cyk. Bogacze rozpoczęli wojnę przeciwko biedakom. No i co? W końcu się doczekaliśmy. Oho, czy jakieś przegrupowanie wojsk tutaj będzie? Jak to będzie wyglądało? Teraz powinny być coś takiego jak plany. Jeżeli sobie klikniemy pokaż bitwy, nie, pokaż armię, w sumie możemy sobie to zrobić. Poświetl wrogów, pokaż bitwy, to się na pewno przyda, ale jest coś takiego jak właśnie ikony planów i spisków. Dokładnie o to mi chodziło i linie wojenne. O! I teraz rozumiem, że oni po prostu będą atakowali to królestwo, tu jest, rozumiem też, że stolica i <laughs> będzie się działo. Wyłączymy sobie jeszcze jedną rzecz, która wydaje mi się, że może wam troszeczkę przeszkadzać. Jest to nie nazwy map, tylko chciałbym wyłączyć te kolorki. Tylko jest jeden mały problem. Nie mam pojęcia, jak to wyłączyć, więc musimy rozegrać tą wojnę właśnie w ten sposób. Chociaż okej, jak przybliżymy, to już nie ma tej takiej... Jo, co tu się dzieje? Nie ma tego filtra takiego pokazanego, ale tutaj bitwa trwa. I pytanie, kto zwycięży właśnie w tej wojnie, jaką tutaj mamy? 500. O kurde, zobaczcie, co się dzieje z biedakami. Ja specjalnie spowolniłem, pana to. A widzisz, co się dzieje z biedakami? Biedacy są po prostu tutaj rozwalani, ale bogacze... O, bogaczy też jest coraz mniej, więc wygra na pewno jedna strona, to już możemy stwierdzić. Czy mogę przykładowe... Ho, ho, ho. <laughs> To jest... Tak wygląda przykładowa osoba z Królestwa Bogatych, czyli ma kościany naszyjnik, żelazne buty, stalowa zbroja, żelazny hełm i legendarną broń. A weźmy jakąś osobę tutaj. Stalowy miecz. Dobra, w jaki sposób oni mają stalowy miecz, jeżeli wyłączyłem, nawet to na filmie było, wyłączyłem im respienie surowców, chyba że oni... A, mają kopalnię. Dobra, z kopalni też można co nieco zebrać. Kurde, tutaj łucznicy. Ta grupa łuczników, oni wszyscy mają... Skąd oni mają stalowe rzeczy? Wy jesteście biedakami, nie powinniście mieć takich itemów. Ile wy macie? 2,5 tysiąca? Bogaczy, oj, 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 chyba za chwilę tak. Biedacy właśnie weszli na terytorium bogaczy i wygląda na to, że będą im rozpieprzali wszystko, czyli jednak przewaga liczebna w tej grze jest ciężka do zastąpienia. Oj, zobaczcie na to. Oni się wycofują, to już jest koniec, to już jest najprawdopodobniej koniec bogaczy, także dałem im naprawdę dużo czasu, ponieważ jeszcze siedzę tutaj już półtorej godziny, żebyście wiedzieli, ile im dałem czasu na rozbudowę. Ponieważ nie miałem też żadnych ram czasowych, jak chcę to po prostu poprowadzić. I bogacze zostali ściśnięci, to bez żadnego, ale co tu było? O kurde, jakiś ogień jest?
Dobra, brązowe buty, no niektóre wiadomo zostały ściągnięte z trupów, ale podsumowując, wygląda na to, że bitwa, i to raczej ta wojna, która się tutaj rozpętała, była tak szybka, że bogacze no nic nie zdążyli zrobić. Na początku dobrze to wyglądało, bo biedaków bardzo dużo umykało, ale oni się zebrali cyk, cyk, na dystans łukami. Tutaj ładnie to było, można zauważyć, jak właśnie się zebrali w taką kupę, strzelali sobie z łuków, później przeszli do kontrataku. No i proszę bardzo, mimo tego, że masz kasę, to nie oznacza, że jesteś lepszy. Dzięki za oglądanie i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!